Sieci można znaleźć tyle różnych bzdur.
Wypowiedź.
Takich rzeczy się nie robi w takich momentach. Pani redaktor. To ja tylko sprostuję, że zostałam oskarżona o to, że proponuję pożyczki dla powodzian.
Są jakieś rozliczenia
Nigdy nie było takiego produktu i nigdy nie było takiej wypowiedzi z mojej strony. Chcemy dołożyć do tego również pulę w nisko oprocentowanych pożyczkach. Niestety mamy całą falę fake newsów, straszenia tam. Na podstawie tej mojej wypowiedzi ludzie byli straszeni, że będą musieli oddawać pomoc. Takich rzeczy się nie robi w takich momentach.
w Sejmie o dezinformacji.
Nigdy nie było takiej mojej wypowiedzi, jakoby był... Tak. I tu też wokół mnie jest fala, wokół... To nie jest atak, ja nie traktuję tego też jako atak na mnie, tylko atak na mój resort, bo dzisiaj próbuję się zakrzyczeć prawdę na temat tego, co powoduje tego typu sytuacje, a będziemy mieli, o tym też wczoraj w Sejmie mówiłam, coraz więcej nagłych wyładowań atmosferycznych, że z dyskusji o powodzi tysiąclecia możemy przejść w dyskusję o tysiącleciu powodzi i my musimy temu przeciwdziałać i na to się szykować.
Tego typu.